Malowanie dzieci to moje natchnienie i właśnie z takim natchnieniem stworzyłem śpiącego Mietka.
Marzę, aby ktoś mnie ożywił i zdjął ze mnie ten kapelusz.
Najbardziej z kwiatów lubię słoneczniki. Mam strasznie wyostrzony słuch. Może obetnę sobie jedno ucho, będzie lepiej.
Nie zgadniecie, o czym teraz myślę.
Kiedyś to były turbany, nie to co teraz.
Ziemia jest okrągła jak pączek, którego zaraz zjem.